Po czwarte, praca zawodowa i twórcza. Dla niektórych emigrantów ważnym celem jest znalezienie pracy, która nie tylko pozwoli im się utrzymać, ale także będzie miała większy sens. Może być to branża, która łączy ich pasję z możliwością zmienienia rzeczywistości na lepsze. Zostawienie śladów w tym przypadku może oznaczać tworzenie czegoś wartościowego i trwałego, zarówno dla siebie, jak i dla innych. Na przykład, o co mi chodzi? Niezliczeni artyści, pisarze, przedsiębiorcy, lekarze, inżynierowie zostawiają po sobie ślad poprzez swoją pracę. Możemy stworzyć coś, co przyczyni się do rozwoju społeczności czy przemian w danej dziedzinie. Ja myślę, że to, co nagrywam dla Państwa, jak wygląda zachodnia Australia, to jest moja twórczość, którą chcę pokazać Państwu. I to jest właśnie ślad, który ja chcę pozostawić dla dalszych pokoleń, dla osób zainteresowanych. To jest to, co chcę Państwu przekazać. I po piąte, edukacja i dzielenie się wiedzą. W nowym kraju możemy zostawić po sobie ślad przez edukację, pomaganie innym w nauce, dzielenie się doświadczeniami zawodowymi czy umiejętnościami. To ogromny dar, który nie tylko daje poczucie sensu, ale także sprawia, że nasza obecność w tym kraju staje się zauważalna i ceniona. Jak już nieraz nagrałam film, mówiłam, Polacy są bardzo szanowani w Australii. Możemy zaangażować się w projekty edukacyjne, prowadzić warsztaty językowe dla osób, które nie znają języka angielskiego lub oferować pomoc w nauce, niezależnie od tego, czy będzie to nauka w zakresie matematyki, angielskiego, polskiego. To nasze działania, te wielkie i te małe, sprawiają, że stajemy się częścią tego nowego miejsca. Zostawienie śladu to sposób na znalezienie sensu życia.